Cześć Aniu!
Cześć Moniu.
Witamy Was w katalogu szesnastym. Świątecznym, przedświątecznym. No to jeszcze przed, przed Mikołajowym.
Do drugiego grudnia trwa.
Mhm. E, nowości. Hmm, dużo mamy. Od czego zaczynamy?
E, od czego zaczynamy? Zaczynamy od e, mleczka. E, to jest między innymi jedna z nowości z tej serii Milk and Honey, która się pojawiła w katalogu szesnastym. To jest mleczko do...
Jest mleczko, krem na dzień i na noc.
Tak, tak. Ja sobie zakupiłam mleczko do demakijażu. E, jest zapach, e, no tak jak we wszystkich produktach Milk and Honey, czyli mleko miód.
Milk and Honey, czyli mleko i miód.
Tak, to jest seria mleko miód i tak też taki zapach też ma.
To jest główna nuta. Mhm.
Także jeszcze, jeżeli Wam to nie przeszkadza, to sobie...
W ogóle to jest niesamowite, że ta seria się tak rozrasta, bo ona była przedtem tylko do ciała, a teraz i twarz.
Tak, tak, tak.
No, wiem, że dużo jest klientek zakochanych w tej serii i panie się bardzo, bardzo cieszą, że coś dostają.
Bardzo fajnie. Bo to jest w ogóle seria do suchej skóry, do wrażliwej, bardzo fajnie nawilża, długotrwałe nawilżenie ma.
Mhm. I w każdym wieku można ją stosować, to bardzo fajne.
W każdym wieku, tak? I jakie właściwości posiada to mleczko? No, no delikatnie będzie nam usuwało makijaż, natomiast nie jest to produkt, który nie potrzebuje kontaktu z wodą. To mleczko potrzebuje jednak kontaktu z wodą, czyli nakładamy na wacik, przecieramy naszą buzię, ale potem tą buzię musimy albo umyć pod wodą, albo musimy takim nasączonym wacikiem z wodą zmyć jeszcze. Czyli ten produkt po prostu musimy jeszcze z wodą usunąć, wodą. Hmm? Są takie przerażenie w oczach twoich.
Że mleczko jeszcze trzeba wodą.
<laughs> Że no to jest tak, tak.
Nie, ja w ogóle się zmywam każdym takim preparatem zawsze wodą, bo uważam, że jestem i tak nieumyta, więc...
Mhm. Tak, także tutaj, ale bardzo fajny produkt w bardzo przystępnej cenie. Jeżeli chodzi o mleczko z pompką, ja uwielbiam te preparaty z pompką.
Ale jak porównując Giordani Gold i Milk and Honey?
No to jest, jednak jest różnica. No Giordani Gold to jest nasza najbardziej ekskluzywna seria i tam też no, czuć tą, tą, te, ten skład. No niestety, to, troszeczkę to jest gorsze.
Gorsze.
Tak, ale jak na mleczko do demakijażu.
Mhm. Ale ja myślę, że to też jest, są panie, które wolą taki albo inny produkt. Myślę, że zależy.
Gdybym miała zrobić taką, tak, takie, takie porównanie, to ja na pierwszym miejscu stawiam Giordani Gold, natomiast no, cena jest też zdecydowanie większa. Potem bym ustawiła to z Milk and Honey i na końcu te mleczka, które są z serii Optimals. Taka po prostu i tak bym je uszeregowała.
Mhm. Jeszcze Essential.
Essential, Essential to już na samym końcu.
Na samym? Gorsze niż Optimals?
No niestety, niestety na, na samym końcu ja miałam jakieś nieprzyjemne doświadczenia, ale o tym innym razem.
Okej, czyli mleczko.
Hmm?
E, kolejny produktem. Mhm.
Kolejny produkt, który tutaj mam, jednym z produktów, bo jest tego cała seria, to jest seria Sparkle in Paris. To jest akurat krem do kąpieli, taki również z żelem pod prysznic zmiksowany. Z tej serii mamy perfum, który też dzisiaj zobaczycie. Jest tu też taki krem rozświetlający do ciała i jest dezodorant antyperspiracyjny. Są też gadżety.
Tak, pewnie, który będzie pewnie kiepski.
Jak na nasze te dezodoranty kulkowe, to tutaj nie ręczę za niego.
Mhm. Mhm.
W tej serii też są
No ale jak Ci się podoba zapach? Bo mi perfumu niekoniecznie, nie przypadł mi w ogóle do gustu.
E, zapach. E, no to może o nim powiemy, jak będziemy mm, pokazywać ten, ten zapach. Ja od razu powiem, jakie ma nuty. Natomiast chciałam powiedzieć o tym produkcie. E, z naszej serii już takie mleczka, płyny do kąpieli dwa w jednym już wypuszczaliśmy. One raczej były z takiej serii świątecznej.
Mhm.
E, i powiem tak, no jakieś właściwości pienienia to wszystko posiadają. Natomiast mnie najbardziej tutaj niepokoi zapach, bo mm, ta seria jest um, zbudowana na bazie nut szampana. I ten zapach, tak, i ten zapach dla mnie jest trochę mdły.
I jagód.
Ja nie wiem, czy ja bym się wytrzymała w wannie w takiej kąpieli, tak?
A czy a widzisz, a dla mnie jak najbardziej zapachowo ten płyn do kąpieli.
Ja lubię takie świeże zapachy, jakieś takie orzeźwiające.
Mhm. A, romantyczny. Nie, na, nadawałoby się. Nadawałoby się to się świeczki, y, obok twój mąż w wannie.
Tak? No widzisz, ja nie za bardzo. Tak? No ja nie wiem, czy on, czy go nie zemdliło mnie też przy okazji od tego zapachu, bo mnie się nie podoba.
Mhm.
Dla mnie tego szampana to jest za dużo.
Znaczy, mi się podoba i mój facet by musiał wytrzymać.
<laughs> Zmusiłabyś go.
Nie ma wyjścia, by chciał być ze mną w wannie.
Mm.
Pozdrawiam. <laughs>
Z tej serii też wyszły bardzo fajne takie, co to się nazywa? Taki zapach do, to są pałeczki zapachowe.
Tak, taki zapach, zapach do mieszkania.
Zapach do mieszkania.
Mhm, mhm.
Z tej, z tej serii też z gadżetów mamy biżuterię, bo mamy zegarek.
O. Tak, to jest oczywiście e, seria na chwilę, ale jak najbardziej bogata w różne inne rzeczy, e, jeśli chodzi o takie akcesoria.
O, kolczyki są, widzę tutaj, tak, jako, jako prezenty chyba, nie?
Zegarek, no i właśnie te pałeczki pachnące.
I z tej serii Sparkle in Paris wyszły też błyszczyki trzy i, i kredki do oczu.
I kredki do oczu.
Mhm.
Czyli naprawdę bardzo, bardzo duża kolekcja.
Takie błyszczące.
Zapraszamy od strony drugiej do jedenastej katalogu szesnastego.
Tak. I tu jest bardzo fajna oferta wiązana na te produkty, bo jeżeli się zrobi zakupy za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z katalogu szesnastego, udowodnij Monia, że nie kłamie, to nawet ten, to ten zapach Sparkle in Paris mamy za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, tak?
Czy dostaniesz torebkę? Mhm.
Nie kłamię? trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. I całą tą serię mamy też w jakiejś doborowej cenie. No chyba za ile?
Za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt.
No właśnie. Mm, także warto.
I dostajemy jeszcze w, w torebkę w prezencie.
Ja powiem tak, że gdyby...
Można kupować na, na jakiś prezent.
Jakoś dzisiaj tak przecież krzykujemy. Yy, a to dlatego, że bardzo szybko kręcimy film w ogóle w takich warunkach spartańskich. Opowiem wam później. <laughs> Yy, ja powiem tak, z mojej strony, jeżeli by ta cała seria nie była w tak dobrej cenie przy zakupach tych wiązanych, to ja bym tego nie kupiła, powiem szczerze. Bo no, zapach dla mnie absolutnie nie jest strzałem w dziesiątkę.
Mhm.
Także w takiej cenie okej.
A ja bym kupiła. I dla mnie zapach do wanny, pod prysznic może nie, bo, bo ja zostaję wierna naszemu em, żelowi z, migdał, z maliną i z miętą, ale do wanny jest okej.
No widzisz. Mhm. Ja tu mam też produkt dla dzieci.
Mhm.
Jeden z wielu, które się pojawiły. Bardzo fajny pomysł teraz na prezenty mikołajowe dla dzieci. To jest już dla dzieci takich starszych. To jest mydło dla dzieciaczków. Na rysunku są przedstawieni bohaterowie z bajki Auta. <laughs> Jestem na bieżąco.
E, no właśnie chciałam powiedzieć, że to dobrze, że ty o tym mówisz.
<laughs> E, I co to mydło? No przede wszystkim ma bardzo owocowy zapach. E, tutaj ma bardzo e, dokładnie oczyszczać dłonie dziecka i mm, nie wiem jak tutaj z substancjami, bo nie jestem chemikiem. Natomiast no, widzę, że ma S L S, tak? Czyli to też będzie pienienie, e, ale też ma glicerynę na, na jednym z pierwszych miejsc, czyli też będzie nawilżało.
No ale dla dzieci muszą mieć pienienie, bo, bo dla dzieci...
E, witamina E jest w składzie. Zapach powiem ma bardzo fajny, taki świeży, taki... E, no, na pewno to będzie sprawiał przyjemność dla, dla dzieci, e, mycie, e, tych łapek, bo raz się będzie pieniło, a dwa, że no dość fajny, fajny zapach.
Mhm.
Z tej serii jest szampon do włosów też, e, żel do mycia ciała, o i włosów i mydełko Disney Cara. Dla dziewczynek jest znowuż seria, mm, żeby tutaj nie skłamać, gdzieś miałam.
Disney Princess.
Tak.
To może być nasz e, konkurs. <laughs>
<laughs> Co to za postać jest w tych produktach?
Tak. Ja jeszcze chciałam powiedzieć szybko i krótko, bo to będzie krótka historia o nowym tuszu, który jest w szesnastym katalogu. E, temat już się powtórzył. Taka magiczna szczoteczka, płaska jak grzebień. Dwa rodzaje ząbków.
On już był w wersji czerwonej, znaczy opakowanie było czerwone.
Węższe i... Nazywa się tak samo Maxilash, bo nie pamiętam.
E, Maxi Lash chyba się nazywał...
A ten się nazywa Maxilash trzy D.
E... Tak, on się tamten był zwykły, bez tego trzy D.
Zwykły ten jest trzy D, czyli co, jest bardziej czarny.
Tak.
Ym, ma robić trójwymiarowe spojrzenie.
Trójwymiarowe. Ma być um, efekt szesnastokrotnego zwiększenia objętości rzęs.
A czerwony był ilo? Też szesnaście, też szesnaście.
E, też szesnaście, mhm, tylko nie było tyle tych pigmentów w nim.
Powiem wam tak, że ja ten czerwony próbowałam. Mm, nie przekonał mnie, kompletnie nie.
Zresztą on się gdzieś w jakimś filmie z recenzjami tuszy pojawił.
No, mówiłyśmy o nim.
Musimy to uaktualnić.
Ale, ale, ale znam panie, które ten czerwony pokochały i powiedziały, że jest lepszy niż Wonder. Myślę, że ten będzie też miał wiele zwolenniczek. Niestety ja do nich nie należę, więc tu trochę o nim nie będę mówić.
Mhm. Ja tylko...
Kompletnie mi się...
Ja tylko powiem, że to on ma takie... Nie wiem, czy to widać. Może być tak lepiej widać? Może gdzieś to zbliży. On ma takie włoski, grzebyki są gęstsze i rzadsze i to w zależności od efektu, jaki chcemy osiągnąć. Tymi rzadszymi pogrubiamy, a tymi wydłużamy, tymi długimi.
Ale do takiego teatralnego spojrzenia podobno można. Mi się nigdy nie udało. Mi posklejał tylko rzęsy. Dla mnie efekt marny, ale jest, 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 jest w naszej ofercie nowość, nowy tusz.
O, nawet odwrotnie. <laughs> Powiedziałam, haha, haha.
Ja lubię sięgać po nasze nowe tusze, a pewnie go wypróbuję, ale na pewno nie zostanie w mojej kosmetyczce. Chciałam zauważyć tylko, żeby nie było nudno naszym widzom, zmieniłyśmy studio.
Otoczenie.
<laughs>
<laughs> Studio nagrań.
Więc mamy, mamy nowy ten perfum i powiedzieli, że powiesz teraz o tej nucie zapachowej.
Tak, i ja tutaj przeczytam, bo mm, tego jest naprawdę dużo. Nuta głowy to jest różowy grapefruit, różowy pieprz, czarna jeżyna. Nuta serca to jest jaśmin, akordy szampana, właśnie te akordy szampana i kwiat pomarańczy.
Mhm.
I nuty bazy to są wetiweria i piżmo.
Piżmo, ja tego piżma nie czuję, ale grapefruita jak najbardziej.
Mm. Mm. No i tak właśnie.
Nie jest to mój zapach. Nie, nie.
No, to jest w ogóle, trzeba powiedzieć, to jest woda toaletowa, nie perfumowana, czyli tu też trzeba pamiętać, że mm, będzie krócej mm, pachniała.
Będzie krócej. Mhm.
No i tak jak powiedziałam wcześniej i się dalej pod tym podpisuję, że <laughs> jeżeli by byłaby w tej standardowej cenie, której bym ją zakupiła, to nie warto według mnie. Jeżeli w tej obniżonej cenie, no to okej, można sobie do torebki jest mała, można sobie ją wrzucić, odświeżać gdzieś w ciągu dnia.
No idealną jest opcją na prezent. Dobra cena, ładne opakowanie.
No fa- fajna właśnie, mm, może być na prezent.
Opcja prezentowa.
Mhm.
Mhm.
To jest tania, okej. Okay. Kolejnymi nowościami, które się pojawiły, to są lakiery do paznokci. Ja tu mam, mam z berrymi.
Próbowałaś?
Ja próbowałam, mam na pazurkach, to akurat tą wersję czerwoną.
Mhm. Czyli ten.
Mm, tak. No i z trwałością. Ja w ogóle bardzo lubię nasze lakiery. Bardzo mi się...
Ja je też lubię, bo, bo bardzo mi się podobają kolory, już chętnie ich używam, chętnie się nimi maluję, ale co do jakości i trwałości na moich paznokciach mam wiele do życzenia.
No właśnie, a ja jestem zachwycona. Ja próbowałam gdzieś tam lakierów z innych firm, mam doświadczenie z innymi firmami, nawet z firmy Avon kupowałam swego czasu lakiery, bo ho, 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 teraz mnie tutaj, <laughs> teraz,
Ohohoho, o, fir, fi, firma, firma Avon to jak pomalowałam lakierem, to przez następne trzy dni miałam dalej po zmyciu <laughs> lakier na paznokciach, tak mi przebarwiły.
teraz nas tutaj zlinczują, że kupuję z firmy na A.
Nie, rzeczywiście kupiłam, bo w naszej ofercie nie było takich kolorów, kupiłam z Avonu, no ale bardzo, bardzo mi moją płytkę paznokcia przebarwiły, więc więcej tam już nie zakupię. Może na, akurat na taki kolor trafiłam, nie wiem.
No, zrobimy kiedyś recenzję lakierów do paznokci, to będziemy więcej o nich opowiadać. W każdym razie te kolorki są fajne, intensywne, ładne.
Mhm.
To nie są kolory matowe, one się błyszczą, są z połyskiem.
Bardzo ładne są.
Tak, do tego też mamy błyszczyki.
Błyszczyki.
Mhm.
Błyszczyki. Fajne kolory, bardzo lubię. W jakiej one są cenie? Pamiętasz?
Wydaje mi się, że są około ośmiu złotych.
Mhm, to czyli nie jest tak źle. Ja te taki...
Mhm.
No, no to one były w tamtym katalogu chyba za sześć złotych.
Czy tak? Tak, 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 tak. Mhm.
Tak? Więc za tą cenę okej, kupuję chętnie, bo jest fajna cena, fajne kolory, no ale wiem, że z trwałością idzie kiepsko. U mnie czasami jednego dnia.
No, mi się trzymają tydzień.
No to widzisz, u mnie ani jednego dnia czasami.
I też nie ograniczam się i robię w domu różne rzeczy i nie zakładam rękawiczek, bo zapominam.
No ja też nie.
I mi się trzymają tydzień, tylko wagoć. Trzeba mieć odtłuszczoną płytkę paznokcia, albo ja używam tej naszej top coat i wtedy tydzień czasu spokojnie się trzyma taki lakier.
No, top coat też używam.
Dobra, co my tu jeszcze mamy ze smaczków?
Mówimy najpierw o programie Witamy, czy programie lojalnościowym?
No i to i to.
Ale o którym pierwszym?
Um, pierwszym. No to najpierw powiedzmy dla tych, którzy już z nami są.
Program lojalnościowy. Ha, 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 pamiętajcie, katalog szesnasty i katalog siedemnasty, czyli ostatnie dwa katalogi tego roku. A jeśli zrobicie zamówienie za minimum osiemdziesiąt, osiemdziesiąt punktów, a wiem, że z tym nie będzie problemu, bo są bardzo, bardzo duże zamówienia poprzez y, spowodowane świątecznym czasem, a będziecie mogli sobie wybrać jeden z dwóch zestawów y, produktów programu lojalnościowego. Albo Swedish Spa, albo o, zestaw męski.
Fajnie, bo jest coś dla kobiet, dla facetów.
Super. Za dziewięć dziewięćdziesiąt Fajne trzy produkty kosmetyczne. Ja zachęcam do robienia zamówień sto dwudziestopunktowych, to jest troszkę większy wysiłek trzeba włożyć, ale mamy zestaw, mamy produkt dziewięćdziesiąt procent taniej, to jest bardzo fajne, bo ja sobie teraz Demi Moore kupiłam perfum dziewięćdziesiąt procent taniej.
Nie przyznawaj się.
Fajne. E, fajnie sobie tak zrealizować. I próbki.
I próbka, tak? Każda próbka pięćdziesiąt procent taniej.
Czyli za złotówkę mamy próbki. Bardzo fajnie. Zachęcam do robienia zamówień minimum sto dwadzieścia punktów. Mm, fajne, fajne. Potem mamy atuty.
A jak jeszcze Was nie ma w Oriflame, a chcecie być w Oriflame, to ja Wam powiem o tym programach dla nowych osób. E, teraz właśnie wystartował, to nawet tak przybliżę. E, w pierwszym etapie można zdobyć e, tusz, e, tak, to są trzy etapy, tusz do rzęs i puder pyłkowy.
To są znowu trzy etapy.
Potem mamy perfum Dancing Lady i na końcu mamy z gadżetów e, torebkę.
Super, podoba mi się torebka.
Mm.
Trzy razy po osiemdziesiąt punktów i cały zestaw może być wasz.
Trzy razy osiem dych, osiemdziesiąt punktów i
Super. Akcja rekrutacyjna, czyli każdy, kto się wpisuje do Oriflame, wpisuje się za złotówkę.
nic nowego. Zetafona, jeden zetafon.
A, a jeśli już jesteś w Oriflame, zapraszaj nowych, nowych, swoich znajomych też, żeby robili zakupy w Oriflame i wtedy dostaniesz pieniążki. Za każde dwie osoby, które wpiszesz do Oriflame, Oriflame daje Tobie sześćdziesiąt złotych, więc warto.
No to teraz to, na co wszyscy czekają i w ogóle już nie chcą nas słuchać. Konkurs, tak? Rozwiązanie konkursu wyników z poprzedniego...
Mhm, bardzo dużo odpowiedzi dostałyśmy.
E, tak, z poprzedniego haula. E, I będziemy losować. Przynoszę moją magiczną kulkę.
Okej, mamy maszynę losującą. Aniu, losuj.
Maszyna losująca jest w takim kolorze, jakby Wielkanoc się zbliżała.
Totolotek. <laughs>
<laughs>
No, trochę nie, nie te święta.
Dobra, jeden los.
Ale ty to mieszasz ambitnie.
Dobra, drugi los. I mam tutaj dwóch zwycięzców.
Mhm.
O, aha, potrafię się. I tak, mm, zwycięzca numer jeden ma, no chyba to są niki. Eee, nick Wera jeden dziewięć osiem siedem, a druga zwyciężczyni, bądź zwycięzca, tylko nie wiem jak to przeczytać. Debora, Debra dwadzieścia dwadzieścia jeden, chyba Debra, Debora, Debora może.
Debora, dobra.
Te osoby prosimy o zgłoszenie się na wolinskisobasproject małpa gmail kropka com i podać nasze, podać wasze namiary.
Któryś z tych lakierów trafi do Was. E, gorzej jak to jest chłopak. Będzie miał w prezencie.
No właśnie, to to siostrze albo mamie przekażę.
Mm, mm, jeden z tych lakierów.
No. Jeszcze raz przeczytam. Wera jeden dziewięć osiem siedem i Debra dwadzieścia dwadzieścia jeden.
Aniu, widziałam, że jeszcze coś przyniosłaś na koniec. Smaczek.
Tak, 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 mam smaczek.
Coś, co nie ma osoby, która by tego nie znała. Nowy Tender Care.
No mam nadzieję, że nie ma osoby, która nie zna naszego produktu.
Uwaga, uwaga, nasze maleństwo. To jest nasz miodzik.
Migdałowy tym razem.
Tak, tym razem jest migdałowy, o zapachu migdałów. Ja sobie kupiłam, bo usta pierzchną, teraz jest zimno, trzeba się smarować.
Fajne, fajne. Mhm.
Jest e, uniwersalny, bo jest, jest na usta.
Podoba mi się, że firma co roku na każde święta nowy wypuszcza.
Genialnie da, robi też na skórki, jak mamy takie wysuszone wokół paznokci, mm, na łokcie. No po prostu przećko na, na wszystko.
Na wszystko.
Mhm.
Nie, genialny produkt. W bardzo dobrej cenie. Ostatnia strona, dziewięć dziewięćdziesiąt w katalogu.
Tak. I z tym produktem jest związane również nasze nowe pytanie konkursowe.
Mhm. A dlatego tak sprytnie zostawiłaś jajeczko na sam koniec.
Dlatego to zostawiłam na sam koniec, zostawiłam ten smaczek na sam koniec.
Mhm.
No ja myślę, że co, że takie może jajeczko będzie nagrodą.
Te jajeczko czy inne jajeczko?
To jajeczko.
A pytanie?
A pytanie jest y, łatwe, łatwo trudne, albo <laughs> bardzo trudne.
Mhm. Myślę, że ła-, ła-, myślę, że łatwo trudne, bo można się pomylić.
Mhm. E, prosimy Was o wymienienie, ile takich jajeczek i w jakich wersjach zapachowych wypuściła do tej pory firma Oriflame.
Czyli wymieńcie wszystkie siostry jajeczka migdałowego.
Wymieńcie wszystkie siostry jajeczka migdałowego. Mhm.
Czyli jakie były smaki, zapachy tych jajeczek.
Tak, trochę musicie poszperać.
Ile znasz? Tak na szybko? Ja mam w torebce...
No, wszystkie siostry chyba znam.
Ja mam w torebce dwie siostry.
Dwie siostry, no to ja znam wszystkie.
Hmm, nie podpowiemy Wam ile.
Nie powiem ile.
Do zobaczenia w następnym filmiku.
A, no i oczywiście, jeżeli Was jeszcze nie ma w Oriflame, a chcecie dołączyć do firmy Oriflame, to najlepiej to zrobić dzięki nam i przez nas, przez naszym pośrednictwem i za naszym pośrednictwem.
Mhm.
I żeby się zarejestrować do firmy Oriflame przez nas, do nas, z nami być, to najlepiej wysłać do nas y, zgłoszenie mailem na wolinskisobasproject małpa gmail kropka com, bo wiemy, że te linki rejestracyjne teraz firma zmieniła stronę internetową, różnie działają, także najlepiej wysłać do nas zgłoszenie.
Z nami być i współpracować. Od razu pierwsze co kontaktować.
Mhm, z nami, z nami, z nami, z nami, z nami. No.
Mhm.
No to pozdrawiamy i żegnamy.
E, te czerwone bluzki są dzisiaj tylko i wyłącznie przypadkiem.
To nie jest strój mikołajowy, jeszcze nie.
Nie, nie, ani niecelowe zagranie. Do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa.
Pa!